Siadam, bo impulsy lecą.
Oh. Oh. Lecę, trzeba nakarmić glonojada.
Stary, chodź tu i spróbuj mnie złapać. Stary, mógłbyś podkręcić ciepełko? Zmarzłem na kość. Musisz dojechać na dół przede mną. Zmarzłem na kość. Musisz dojechać na dół przede mną. Zmarzłem na kość. Stary, mógłbyś podkręcić ciepełko?
Andy gdzieś tu jest, czuję to. Co poradzę, że polubiłem maluszka?
Dzień dobry. Za chwilę wejdziemy do głównej siedziby Mroklumów. Temperatura na zewnątrz minus 61 stopni. Temperatura wewnątrz 98,6 i nadal rośnie.
A, ale ta pani ma miły głos. Jakby co, nie powiedziałbym nie. Jeszcze chwileczkę, przepani! Kurczę, Rayman, ty weź się no pospiesz. No szybko! Kobitka czeka! A, żeby otworzyć te drzwi, trzeba użyć obu przełączników. Zajmę się lewym. A co, nie mówiłem?
Gorąco zachęcamy do stawienia się na recepcji.
Nie no, kurczę, no to ma być powitanie? Ej, to nie fair. Pomaga mu czarnoksiężnik.
Za chwilę wejdziemy do magazynu. To tu nasze elitarne jednostki testują broń wytrwale i zapamiętale. Kontrola lotu informuje, że leptys znajduje się obecnie w zasięgu wzroku. Uwaga! W przewodach wentylacyjnych stwierdzono obecność ćmów, ciem, zresztą mniejsza. Niesamowity glut, proszony o stawienie się na recepcję. Niesamowity glut, proszony o stawienie się na recepcję.
Za chwilę rozpoczniemy zwiedzanie.
Fajnie! Zapoznamy tę panią. Uwaga, nadchodzę!
<laughs> Twój przyjaciel wpadł w moją pułapkę! Niebawem nadejdzie twoja kolej! <laughs>